Regularne kłótnie z pacjentami, z rodzinami pacjentów wynikają najczęściej z, z braku porozumienia, właśnie z braku komunikacji, z, z, z trudnościami w jakby wytłumaczeniu pacjentowi, jaki jest problem, dlaczego on nie powinien się na przykład pojawić w S O R-ze, albo co my będziemy robić, jaki będzie ten proces diagnostyczno-terapeutyczny, dlaczego on tyle trwa, bo też jest problem z tym, że, że ci pacjenci są u nas godzinami, yy, siedzą i oczekują na diagnostykę.
Bardzo dużym problemem jest to, jeżeli u pacjenta jest silne poczucie własnej wartości i tego, że był zawsze osobą bardzo sprawną, a nagle widzi, że ta sprawność psychiczna jest coraz gorsza i mówi o tym, że ma wrażenie, że przestał panować nad swoim umysłem. To jest chyba w tej chwili dla mnie najtrudniejszy pacjent, jeśli chodzi o komunikację, ponieważ tutaj mogą być bardzo różne problemy, szczególnie wynikające z tego, że musimy sobie poradzić z lękiem pacjenta.
Roszczeniowi pacjenci, trudni pacjenci i kłótnie to jest tak średnio kilka, nawet kilkanaście razy w ciągu dyżuru, także to nie jest tak, że to są pojedyncze sprawy. I oczywiście no, trzeba przyznać, że no, nie jesteśmy tego uczeni. Jest problem duży w nas, w personelu medycznym według mnie.
Bolączki myślę, że są podobne te, jak te, które pewnie dostrzegają moi koledzy. To jest ten nasz ciągły pośpiech w ochronie zdrowia i brak miejsca odpowiedniej atmosfery do rozmowy. Bo trudno zadbać o dobrą atmosferę, kiedy na przykład sale pacjentów są wielołóżkowe, bo tak naprawdę powinno się usiąść przy tym pacjencie, stworzyć odpowiednią atmosferę, żeby rozmawiać o sprawach trudnych, na przykład przekazywanie informacji o złej diagnozie czy progresji choroby, albo o tym, że widzimy, że zawęża się ten obszar życia, czyli pacjent wchodzi w ten okres terminalny, bo on może tego nie czuć. Oczywiście może czuje się osłabiony, ma liczne dolegliwości, ale gdzieś jest ta nadzieja, jak zawsze mówimy, w tyle głowy, że jednak ta sytuacja się odmieni, poprawi i my czasami jesteśmy zmuszeni wprost komunikować, że jednak te realia, ta sytuacja, w której chory się aktualnie znajduje, zupełnie mówi o czymś innym.
Każdy z nas ma inną wrażliwość, inne własne doświadczenia z czasu dzieciństwa, obecne problemy życiowe, problemy w relacjach, kryzysy relacji. To wszystko wpływa na to, jak personel medyczny radzi sobie z pacjentami. Czasami największym problemem są ich własne emocje, kiedy empatycznie odbierają to, co dzieje się u pacjenta i to jest po prostu zbyt trudne. Patrzenie na ludzkie cierpienie, na, na trud, na to, jak się zmagają, na przykład pacjenci z chorobami terminalnymi, tacy, z którym zostało tylko określona ilość czasu. A takim pacjentom trzeba towarzyszyć poprzez pomoc medyczną, ale właśnie też takie bycie, empatyczne bycie z drugim człowiekiem, które myślę jest najtrudniejsze.
Każdy z nas ma inne możliwości i umiejętności komunikowania się z innymi ludźmi. Ja teraz nawet nie mówię o pacjentach. Więc jest bardzo istotne, żeby te osoby, które mają trudności w komunikowaniu się z pacjentem i umiejętności w rozumieniu jego sytuacji, one mogą po prostu się tego nauczyć i mogą ćwiczyć. Tak? Czyli to jest umiejętność, której można się nauczyć. Niektórzy mają predyspozycje, mają takie zdolności, które pomagają im w tej pracy. Natomiast wydaje mi się, że praca i rola lekarza jest też ważna ze względu na rozmowy, które przeprowadza codziennie w swojej praktyce. Młodzi ludzie najczęściej są otwarci, oni są chętni, chcą rozmawiać. Tylko tych technik też trzeba ich nauczyć w tej edukacji przeddyplomowej, czyli w trakcie studiów. Musimy nakładać, dokładać starań, żeby pokazać im, jak ona powinna wyglądać prawidłowo i że nie należy bać się szczerości. Bo my zajmujemy się też edukacją studentów w ramach naszego bloku z medycyny paliatywnej. Każdy, każdy student, przynajmniej na wydziale, na kierunku lekarskim, na wydziale lekarskim, ma kontakt z naszym psychologiem i jest uczony protokołu SPIKES, czyli jak przekazywać trudne informacje. Studenci bardzo sobie chwalą te zajęcia i uważają, że są szalenie przydatne i prawdopodobnie będą im pomagały w tej codziennej pracy.